Cześć, drogie barany, witam Was serdecznie na kanale Yin i Mar, ja mam na imię Paulina. Dzisiaj znajdziecie tutaj rozkład kart tarota na nadchodzący październik. Zapraszam. No dobrze, taki szybki przegląd tego, co się możecie spodziewać, tego, czego możecie się spodziewać w tym miesiącu, w październiku. Przetasujemy chwileczkę te karty. Mm. I sprawdźmy, co tam, drogie barany, szykuje dla Was miesiąc październik. No na pewno się będzie dużo działo, będziecie w dużym ruchu, jak to lubicie zresztą, prawda? Mamy tutaj pierwszą kartę Rydwan, która mówi ogólnie o takim nastawieniu w tym miesiącu, na czym się będziecie skupiać, jak będziecie zaczynać swoje sprawy, więc będziecie zaczynać je ogniście, po swojemu, baraniaście, czyli z impetem, czyli z szybkością. I tutaj mamy kartę Rydwan, czyli na pewno będzie się dużo działo, będzie dużo rzeczy do ogarnięcia, dużo obowiązków. Tematy, którymi zajmowaliście się do tej pory, może jakieś takie sprawy, które um, w tym momencie, w, na przykład w ostatnich miesiącach niezbyt chciały się posunąć do przodu, no to miesiąc październik przyniesie jakby pozytywne i szybkie na pewno rozwiązania. Jeśli chodzi o Waszą kasę, um, to może ktoś Waszej przeszłości tutaj się pojawić um, i Was grzecznie poprosić o pożyczkę. Może sami będziecie chcieli komuś coś sprezentować, komuś, z kim się dawno nie widzieliście, może to będzie jakiś dawny przyjaciel, przyjaciółka z dzieciństwa, może to być też ktoś z rodziny, mogą to być również Wasze dzieci, szóstka pucharów to również nasze dzieci, więc jeśli macie dzieciaki, no to tutaj będą wydatki z tym związane. I takie dzielenie się, czyli nie, nie będziecie tego odczuwać jako, że ktoś chce Was w jakiś sposób wykorzystać, nie traktujcie tego, broń Boże, w ten sposób. E, raczej jakaś taka mała pożyczka, raczej zadbanie o kogoś, na kim nam kiedyś zależało lub wciąż e, zależy. Również może pojawić się um, jakiś nowy pomysł, jakaś nowa idea w Waszej głowie. Czegoś będziecie chcieli się nauczyć, może zapiszecie się na jakiś kurs językowy na przykład, albo jakieś szkolenie u Was w pracy, gdzie będziecie mogli podnieść swoje kwalifikacje.
i wykazać się swoją wiedzą. Także to na pewno. Co tutaj dalej mamy? Jeśli chodzi o sprawy domowe, to będziecie się czuli troszeczkę, mm, jakby to powiedzieć, znudzeni, tak? Nie będą Was cieszyły rodzinne za bardzo spotkania i nawet jak atmosfera będzie miła, może nie do końca będziecie w tym uczestniczyć, chcieli uczestniczyć. Pomimo tego, że wszystko jest w porządku, bo ta karta mówi, że wszystko jest ok, tylko my sami nie do końca umiemy się cieszyć tym, co mamy. Więc jakieś takie może znużenie, lekka jesienna melancholia, patrzenie przez okno na spadające liście i tak w sumie jest fajnie, ale jakoś to wszystko mało cieszy. Idźmy dalej, kochani, idźmy dalej. Co my tu mamy? pięć, sześć i siedem. Mm. Jeśli chodzi o jakieś romanse, to ym, trzeba będzie jakiś romans na pewno pożegnać. Yy, powiedziałabym, raczej jakieś tutaj kłótnie y, mogą się pojawić w związkach, co zwiastuje karta rycerza mieczy, więc jakieś takie niesnaski, jakieś stawianie na swoim, stawianie, stawanie okoniem, jak to się mówi. I być może pewne tematy, pewne osoby w waszym życiu, no może będzie tak, że trzeba będzie sobie powiedzieć dziękuję, do widzenia. A może po prostu będziemy mieli taki moment, że będziemy patrzeć na stare, dobre czasy z takim, nie wiem, z taką nostalgią, z takim smutkiem, że już nie jest w naszych związkach tak na przykład, jak było do tej pory i nie będziemy właśnie mogli się cieszyć ani docenić tak naprawdę tego etapu związku, w którym jesteśmy, tylko będziemy tak się trochę trzymać tej przeszłości i w związku z tym mogą pojawić się tutaj jakieś takie właśnie kłótnie, więc mm, tak to będzie. Jeśli chodzi o jakieś takie sprawy pracy, zdrowia, no to będziecie chcieli zadbać o, o swoje zdrowie, być może zrobicie jakieś badania okresowe, może pójdziecie do jakiegoś specjalisty w najbliższym czasie, żeby sprawdzić. Zdrowie powinno być w porządku. Tutaj mamy królowe, królową pentakli, także zdrowie jak najbardziej w porządku, raczej takie, mówię, badania rutynowe, żeby na pewno to jeszcze potwierdzić. Co dalej? Mhm. dziesięć.
Jeśli planujecie podróż, to proszę uważajcie na złodziei. Może ktoś Was będzie chciał okraść, także w pociągu, w autobusie, w samolocie, na lotnisku. Bardzo proszę uważajcie na swój bagaż. Możecie również poczuć się troszeczkę tacy um, samotni, jeśli chodzi o temat kasy takiej y, wspólnej, czyli na przykład jeśli faktycznie nastąpią tutaj jakieś kłótnie z partnerem i takie wspominanie byłych czasów, to również na planie materialnym y, może się to gdzieś y, tam odbić. Jeśli chodzi o pracę, to tutaj jak najbardziej wszystko w porządku o Waszą karierę. Możecie nawet awansować dzięki takim jakby powiedzmy to soft skillom, tak? Czyli e, oprócz tego, że może jakiś tutaj kursik wjedzie w październiku, żeby się, e, nie wiem, czegoś nowego nauczyć w ramach hobby, w ramach przyjemności, ale może Wam się to również e, przydać w pracy i jakaś tutaj nawet, powiedziałabym, podwyżka, jeśli tylko umiecie zawalczyć o swoje i pójść do szefa i powiedzieć, czego tak naprawdę chcecie. Więc tutaj takie mamy tematy. Więc kochani, tak wygląda dla Was październik, taka krótka wróżba z kart tarota. Zapraszam za miesiąc na podobną wróżbę na miesiąc listopad. I każdego dnia możecie wejść w zakładkę Shorts, tam znajdziecie wróżbę na każdy kolejny dzień. Dzięki i do zobaczenia.